Dzisiaj zaczynamy ciąć pszenżyto ozime OCTAVIO, o którym już wam wcześniej robiłem kilka vlogów. Długo mi nie było, długo nie opisywałem wam, co się działo na mojej plantacji. No niestety z przyczyn niezależnych ode mnie no, nie mogłem. Dzisiaj jest dwudziestego piątego lipca. Wjeżdżam w pszenżyto kosić. Tata będzie jeździł z przyczepami, więc będzie ważył. Niestety nie pokażę wam wagi, jaka, jaka jest, bo tata nie za bardzo się umie obsługiwać telefonem, więc będziecie musieli mi uwierzyć na słowo, jaką wydajność będzie miało to pszenżyto z hektara, jaka, jaki procent wilgotności będzie. Też wam wszystko pokażę w trakcie, w trakcie młócenia. No to zaczynamy. sześć hektarów przed nami do ścięcia. Oglądajcie filmik. Wysypaliśmy, idziemy teraz sprawdzić, jaka jest wilgotność ziarna. Mam tutaj do mierzenia wilgotności Dramiński. Chodzimy. Widać, że ziarno jest ładne, grube. Zaraz zobaczymy, jaka jest wilgotność. Włączamy.
Robimy pomiar, wybieramy pszenżyto, napełniamy próbkę, zakręcamy. trzynaście trzy, jak widać. Kończymy cięcie pszenżyta OCTAVIO. sześć hektarów yy, położone, niestety sporo czasu się zeszło, yy, bo dosyć yy, wysoki plon, a kombajn też nie jest mój najnowszy, yy, więc no nie mogłem pospieszyć, żeby ziarno nie wyleciało za kombajn. Yy, mniej więcej plon plus minus mogę powiedzieć, że wyszło około pięćdziesięciu dwóch ton z sześciu hektarów, czyli no niecałe dziewięć ton z hektara wyszło. No, wydaje mi się, że to bardzo ładny plon jest jak na pszenżyto. W domu sobie policzę, ile tam dokładnie było, bo tam wszystko, te wszystkie przyczepy, które tata ważył, są pozapisywane, więc sobie podsumuję, policzę, ile, ile to jest, ile kilogramów, ile ton było ścięte, podzielę przez sześć hektarów i no i wyjdzie dokładna, dokładna liczba, dokładna wydajność z hektara, co wam później też powiem. Tymczasem kończę mój film. Zmykam zaraz do domu, odpocząć w końcu, bo jest już prawie dwudziesta druga. Trzymajcie się, na razie. Witajcie. W końcu udało mi się trochę wygospodarować czasu dla Was, żeby Wam przedstawić, jakie było plonowanie pszenżyta ozimego OCTAVIO, o którym wcześniej już Wam wspominałem w filmikach. Niestety przez sporo okres czasu nie miałem możliwości Wam na bieżąco pokazywać, jak to pszenżyto się rozwijało. Teraz mam nadzieję, że to wszystko się uspokoi i, i będę mógł na bieżąco Wam wstawiać nowe filmiki z prac polowych, które będę wykonywał na jesieni.
Dzisiaj dokończę Wam przedstawianie plonowania pszenżyta OCTAVIO. Dzisiaj przedstawię Wam, jak plonowało to pszenżyto. Pokażę Wam wagi poszczególnych przyczep, sumuję to, te wagi i później wyliczę, jaka, jaki był plon z hektara tego pszenżyta. Sami ocenicie, czy, czy warto siać, czy nie warto, czy, czy Wam się, czy zadowalający jest ten plon, czy nie. Zaraz Wam wszystko przedstawię, bo sobie spisałem na, na kartce wszystkie wagi, które miałem, pospisowałem, zrobiłem uproszczone takie przedstawienie, tak, tak, te, mniej więcej w postaci tabeli, tabeli żeby, żeby było to przejrzyste dla Was, te wyliczenia wszystkie. No i co, no dobra, przełączam kamerkę i, i pokazuję Wam poszczególne ważenia, wyliczenia tych, tej, tej, tego pszenżyta. Kamerkę już mam przełączoną. E, wyszczególniłem e, poszczególne ważenia przyczep. Było ich razem siedem. E, waga brutto, czyli waga zboża z przyczepą, tara, czyli no sama przyczepa, no i netto, ile było zboża. E, jak widać, na pierwszej przyczepie było osiem przecinek sześćdziesiąt pięć tony, na drugiej siedem przecinek pięćdziesiąt jeden, osiem przecinek sześćdziesiąt dziewięć, siedem przecinek dziewiętnaście, osiem przecinek osiemdziesiąt, siedem przecinek pięćdziesiąt cztery, no i na samym końcu dwie tony czterdzieści dziewięć, dwie tony przecinek czterdzieści dziewięć. Razem wyszło pięćdziesiąt ton i osiemset siedemdziesiąt kilogramów. Jest to plony z sześciu hektarów. Przeliczając to na jeden hektar, wychodzi osiem przecinek czterdzieści osiem tony z hektara. Ja uważam, że jest to bardzo dobry wynik, jak na pszenżyto ozime. Biorąc pod uwagę, że miałem to na klasie ziemi od trzeciej A do piątej, kawałkiem, kawałek było piątej klasy, no to myślę, że, że nie ma co, e, co oczekiwać lepszego plonu, e, bo naprawdę dla mnie jest to bardzo dobry wynik. E, w tym roku również będę siał e, to samo pszenżyto, nie zamierzam zmieniać. Jest to dosyć pszenżyto dosyć odporne na choroby grzybowe. E, ładny jest łan od samego początku do samego końca. E, Myślę, że poleciłbym Wam to pszenżyto siać, ponieważ dosyć wiernie plonuje w poprzednich latach i w tym roku również ładnie plonowało, dlatego, dlatego myślę, że warto, warto inwestować w to pszenżyto i, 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 i siać to pszenżyto. Co więcej mogę wam powiedzieć? No, nie było mnie sporo czasu, miałem trochę różnych problemów. Teraz mam nadzieję, że już to będzie wszystko uspokojone i, i że na bieżąco wam będę mógł pokazywać poszczególne filmiki. No, planuję kolejny zaraz wypu- wypuścić filmik o pszenicy Jarej Telimena, której to, to mm, dostałem z firm hodowli roślin Danko e, jako nowość. E, też Wam opowiem o, o plonowaniu tej pszenicy, o tym, jak ona kształtował, jak, jak się kształtował łan tej pszenicy, bo też niestety nie mogłem Wam pokazywać filmików z tego pola. No co, no to by było na tyle. Yy, najważniejsze to jest przedstawienie, że, że jaki był plon z, z hektara. Jak widać osiem przecinek czterdzieści osiem tony, jeszcze raz powtarzam. Jest to jak na pszenżyto bardzo dobry wynik. Nie ma co narzekać na, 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 to, na to pszenżyto. Kończę opowiadanie na ten sezon z pszenżyta ozimego. Spotykamy się, myślę, że pod koniec września, jak będę siał na następny rok pszenżyto, również pszenżyto OCTAVIO. Na bieżąco już od samego początku, od samego przygotowania gleby, myślę, aż po zasiew, później ochronę roślin, nawożenie jesienne, wiosenne. Wszystko Wam będę opowiadał na bieżąco. Oglądajcie moje filmiki. Jeżeli Wam się podoba, to jak najbardziej łapkę w górę, subskrybujcie przy okazji i zapraszam na kolejne filmiki. Trzymajcie się na razie, cześć. Razem wyszło pięćdziesiąt ton i osiemset siedemdziesiąt kilogramów. Jest to plon z sześciu hektarów.
Przeliczając to na jeden hektar, wychodzi osiem przecinek czterdzieści osiem tony z hektara. Ja uważam, że jest to bardzo dobry wynik, jak na pszenżyto ozime. Biorąc pod uwagę, że miałem to na klasie ziemi od trzeciej A do piątej, kawałkiem, kawałek było piątej klasy, no to myślę, że, że nie ma co, e, co oczekiwać lepszego plonu, e, bo naprawdę dla mnie jest to bardzo dobry wynik. E, w tym roku również będę siał e, to samo pszenżyto, nie zamierzam zmieniać. Jest to dosyć pszenżyto dosyć odporne na choroby grzybowe. E, ładny jest łan od samego początku do samego końca. Myślę, że poleciłbym Wam to pszenżyto siać, ponieważ dosyć wiernie plonuje w poprzednich latach i w tym roku również ładnie plonowało, dlatego, dlatego myślę, że warto, warto inwestować w to pszenżyto i, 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 i siać to pszenżyto. Co więcej mogę wam powiedzieć? No, nie było mnie sporo czasu, miałem trochę różnych problemów. Teraz mam nadzieję, że już to będzie wszystko uspokojone i, i że na bieżąco wam będę mógł pokazywać poszczególne filmiki. No, planuję kolejny zaraz wypu- wypuścić filmik o pszenicy Jarej Telimena, której to, to mm, dostałem z firm hodowli roślin Danko e, jako nowość. E, też Wam opowiem o, o plonowaniu tej pszenicy, o tym, jak ona kształtował, jak, jak się kształtował łan tej pszenicy, bo też niestety nie mogłem Wam pokazywać filmików z tego pola. No co, no to by było na tyle. Yy, najważniejsze to jest przedstawienie, że, że jaki był plon z, z hektara. Jak widać osiem przecinek czterdzieści osiem tony, jeszcze raz powtarzam. Jest to, jak na pszenżyto, bardzo dobry wynik. Nie ma co narzekać na, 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 to, na to pszenżyto.
Kończę opowiadanie na ten sezon z pszenżyta ozimego. Spotykamy się, myślę, że pod koniec września, jak będę siał na następny rok pszenżyto, również pszenżyto OCTAVIO. Na bieżąco już od samego początku, od samego przygotowania gleby, myślę, aż po zasiew, później ochronę roślin, nawożenie jesienne, wiosenne. Wszystko Wam będę opowiadał na bieżąco. Oglądajcie moje filmiki. Jeżeli Wam się podoba, to jak najbardziej łapkę w górę, subskrybujcie przy okazji i zapraszam na kolejne filmiki. Trzymajcie się na razie, cześć!